Witam Państwa. Znajdujemy się na plantacji cebuli z siewu wiosennego. Ta plantacja została zniszczona parę tygodni temu przez grad, wysiewana bardzo wcześnie. Proszę zobaczyć, jak to wygląda w tej chwili. Cebula dosyć dobrze się zregenerowała. Jak ktoś chce zobaczyć dlaczego, to niech obejrzy poprzednie filmy. Jest ta sama plantacja. Co mamy teraz, tak? W zeszłym tygodniu zastosowano tutaj produkt Wing na wilgotną glebę, ponieważ padało. Jest troszeczkę skrzypu, ale jest go niewiele. Zobaczymy, jak to będzie się dalej rozwijało i zobaczymy, czy w ogóle będzie na całości jakiś tam zabieg stosowany na skrzyp. Jest trochę chwastów jednoliściennych typu wiechlina. Zaraz znajdziemy to pokażę. Jest w planie już tak zabieg preparatem Select, który tą wiechlinę niszczy. Z tego, co rozmawiałem z producentem, wysypię jeszcze w przyszłym tygodniu 100 kg saletry amonowej na hektar. No i miał iść wcześniej, takie były założenia, preparat Signum na Stemphylium. Producent przeglądał tą cebulę, nie widział jakichś tam pierwszych objawów. Dzisiaj jak zaczęliśmy patrzeć, to być może te pierwsze objawy rzeczywiście są i najpierw zrobimy na chwasty jednoliścienne zabieg, natomiast później producent wykona zabieg na Stemphylium produktem Signum z siarczanem magnezu, z protektorem, żeby jakieś tam nadchodzące deszcze nam tego produktu nie zmyły. Cebula wygląda dość dobrze jak na to, co przeszła. Jest dosyć ładny kolor, jest ciemnozielona, także tutaj nie ma się co do czego przyczepić. Plantacja praktycznie jest czysta, oprócz właśnie tak jak nielicznych chwastów jednoliściennych i tego skrzypu, który Państwu widzieliście przed chwilą. Więc tak naprawdę te zabiegi, które wymieniłem, wystarczą, żeby tą plantację dalej utrzymać.